Wleń, jedno z najstarszych polskich miast, położone jest po lewej stronie Bobru, prawie pośrodku drogi pomiędzy Jelenią Górą a Lwówkiem Śląskim. Do Wlenia dojechać można autobusami z Bolesławca, Jeleniej Góry i Lwówka lub pociągiem z Jeleniej Góry, kursującym jednak bardzo rzadko. Największe atrakcje turystyczne Wlenia, czyli ruiny zamku i pałac, znajdują się poza miastem. Zamek stoi na terenie wsi Łupki, w linii prostej około 1 kilometra od rynku we Wleniu. Ze względu na położenie dojazd w pobliże ruin nie jest łatwy, a na komunikację publiczną liczyć raczej nie można. Ostatni odcinek drogi do pozostałości warowni pokonać trzeba pieszo. Dolina rzeki na odcinku wleńskim jest fragmentem parku krajobrazowego o wyjątkowych walorach turystycznych i przyrodniczych. Nazwę miasta wywodzi się od staropolskiego pojęcia wel, które oznacza wilgotny, mokry, bo przecież teren Wlenia z uwagi na swe położenie w zakolu rzeki do takich miejsc bez wątpienia należy. Historia miasta związana jest z dziejami Śląska, w szczególności z piastowskim grodem usytuowanym na wyniosłym, bazaltowym, górującym nad okolicą wzgórzu. Gród we Wleniu był obiektem obronnym o specyficznym typie konstrukcji umocnień i stanowił ważne ogniwo w systemie obronnym na czesko-polskim pograniczu. Warownia wzniesiona została za panowania Bolesława Chrobrego. Potwierdzają to dokumenty z 1086 roku, kiedy Bolesław Krzywousty podnosi gród we Wleniu do rangi kasztelanii, to jest zamku twierdzy, i osadza w nim swego namiestnika. Zamek rozbudowuje wnuk Krzywoustego Bolesław Wysoki, wzmacniając ziemno-drewniany gród konstrukcjami murowanymi. Za czasów panowania Henryka Brodatego, który często przebywał we Wleniu, zamek rozbudowuje się o mieszkalną wieżę i kaplicę. Okrągły stołp warowni, który dotrwał do naszych czasów, wznosi się na kilkanaście metrów nad ziemię, ma 12-metrową średnicę i mury grube na około 3 metry.
W połowie XIII wieku zamek upodobał sobie znany z awanturniczego życia Bolesław II Rogatka. Właśnie w zamkowej wieży więził on w roku 1256 wrocławskiego biskupa Tomasza I, a 21 lat później swego bratanka, księcia wrocławskiego Henryka IV Probusa. Pomimo oburzenia wrocławskich mieszczan i papieskiej klątwy rzuconej na porywacza, udzielenie więźniom doraźnej pomocy okazało się bardzo trudne ze względu na walory obronne wleńskiej warowni, której opuszczenie przez uwięzionych odbyło się dopiero po podpisaniu dokumentów zapewniających rogatce znaczne korzyści majątkowe. W połowie XIV wieku za panowania księcia świdnicko-jaworskiego Bolka II Małego nastąpiła kolejna rozbudowa zamku. Powstał wtedy tzw. Zamek Średni. Po śmierci księcia wdowa po nim księżna Agnieszka przekazała w 1368 roku zamek w zastaw lenny rycerzom von Zedlitz. W roku 1377 właścicielem zamku został Tymo von Kodlitz, który dokonał rozbudowy i umocnienia warowni. O znakomitym usytuowaniu twierdzy na skalistym wzgórzu i obronności obiektu świadczyć może fakt, że w roku 1428 zamek był przez husytów uporczywie, ale bez większych efektów oblegany. Bardzo trudny dostęp do zamkowych murów i wysokie morale obrońców skutecznie zniechęciły husytów, którzy poprzestać musieli na splądrowaniu Wlenia. W następnych latach właściciele zamku zmieniali się często i nie tyle dbali o budowlę, ile o zasobność własnej kabzy. W tym celu nie stronili także od modnego wówczas raubriterstwa, łupiąc na drogach kupieckie tabory. Za przykład takiej zbójeckiej postaci służyć może Hans von Zedlitz, który gospodarzył we wleńskiej warowni od roku 1465, a który znany był z tego, że nie oszczędzał nawet mieszkańców Wlenia. W drugiej połowie XVI wieku przeprowadzono kolejną przebudowę obiektu. Wzmocniono wówczas obronność warowni, podwyższając mury i wieże, a z pobliskiej kleczy doprowadzono wodociąg, który zamkowej załodze zapewnił dostawy świeżej wody pitnej.
Na początku XVII wieku, a dokładnie w roku 1605, kolejnym właścicielem zamku zostaje Konrad von Zedlitz, który w gnębieniu okolicznej ludności prześcignął wszystkich poprzedników władających Wleniem. Konrad znany był w jednakowej mierze z chciwości co okrucieństwa. Nakładał na Wlenian liczne opłaty, a jeżeli nie mogli lub nie chcieli spełnić jego żądań, wtrącał do zamkowego lochu burmistrza miasta i więził go dopóty, dopóki nie otrzymał wymaganej ilości pieniędzy. W historii okolic Wlenia Konrad zapisał się tak mocno i tak paskudnie, że jeszcze w XIX wieku jego postacią wleńskie mieszczki straszyły swoje dzieci. W legendzie Konrad von Zedlitz przetrwał jako pokutujący za liczne przewiny upiór, który na płonącym koniu raz na 100 lat opuszcza zamkowe podziemia i przemierza swoje dawne włości. Palącego się żywym ogniem okrutnika widzieli jeszcze w XIX wieku mieszkańcy pobliskiego Marczowa, wracający późną nocą z Wlenia, ale przerażeni widokiem upiora w popłochu uciekli, bowiem spotkanie z Konradem zawsze zapowiadało rychłe nieszczęście i kłopoty, których Wlenianom i tak nigdy nie brakowało. Zgodnie z treścią podań, płonącą zjawę spotkać można było u stóp zamkowego wzgórza, w miejscu, gdzie dawniej wznosił się stary most. Najgorszym okresem dla wleńskiej warowni okazały się czasy wojny trzydziestoletniej, kiedy zamek był kilkakrotnie oblegany i zdobywany przez wojska szwedzkie i cesarskie. Wreszcie w roku 1646 został podpalony, przez co popadł całkowicie w ruinę. Po wojnie trzydziestoletniej nowym właścicielem zamku został pułkownik króla Francji Ludwika XIII Adam von Kulhans. Nie podjął on jednak odbudowy zniszczonego zamku, lecz zbudował poniżej, na stokach góry, nowy pałac, w którym zamieszkał. W roku 1662, nieco powyżej pałacu, położono kamień węgielny pod niewielki kościółek pod wezwaniem świętej Jadwigi, który został wzniesiony na miejscu istniejącej tu od dawna kapliczki, łączonej w podaniach z wyniesioną na ołtarze żoną księcia Henryka Brodatego.
Spośród obiektów Wleńskiego Gródka w założeniu pałacowym zwraca uwagę przede wszystkim pałacyk, który w swej XVIII-wiecznej barokowej formie przetrwał do naszych czasów jako niewielki, ale stylowy budynek o trzech kondygnacjach kryty mansardowym dachem. Zespół pałacowy wraz z otaczającym go 10-hektarowym parkiem przechodził przez różne, nie zawsze łaskawe koleje losu. Po II wojnie światowej mieścił się tutaj szpital kolejowy, a następnie Państwowe Gospodarstwo Rolne, którego działania doprowadziły do całkowitej niemal dewastacji zabytkowych obiektów. Luc Van Hauwaert, który z dalekiej Antwerpii w 2000 roku zupełnie przypadkowo przyjechał do Wlenia, zastał pałac i zabudowania folwarczne całkowicie zrujnowane. Nie było dachu, a w większości pomieszczeń także podłóg i sufitów. Ze ścian powyrywano wszystko, co przedstawiało jakąkolwiek wartość. Mimo tego dla gościa z Belgii zrujnowany i rozkradziony zabytek stał się miłością od pierwszego wejrzenia.
No, ja chcieć tego pałacu. Ja tak zakochałem się na tym mieście. Ja nie poszła do Kraków, tylko ja poszła do Łódź, bo tam Łódź Łączność był właścicielem tego pałacu. I tam ja chodziłam do ten biuro dyrektora, ja jeszcze no nie mówił trochę po polsku, ja tam po łagaduszku, tam mówi, ja pałac twój proszę kupić.
W zrujnowanym pałacu na Zamkowej Górze we Wleniu, w miejscu skazanym, jak mogłoby się wydawać, na całkowitą zagładę i zapomnienie, Luc Van Hauwaert znalazł swoje miejsce na ziemi. W ciągu kilku lat gość z Belgii nauczył się nieco mówić po polsku i bardzo szybko został zaakceptowany przez lokalną społeczność. Przez ten czas wiele zmian zaszło również w pałacowych pomieszczeniach i stanie zabudowań folwarcznych, którym obecny właściciel poświęca wiele wysiłku i uwagi. Jak mówi o tym sam, jest to przecież jego prawdziwy dom.
Mieście dla moje życie. Każdy ma życie, każdy ma takie marzenie. Są ludzie, którzy lubią morze, są ludzie, którzy lubią te góry, a ja tutaj tych piękne damski górki ja uwielbiam. To ja mówię, tego kraj nie ma ładniejszy kraj na cały świat.
Obecny właściciel pałacu nie zamyka się w obrębie swoich włości. Wręcz przeciwnie, w wyremontowanej rezydencji goście znajdują zawsze serdeczne przyjęcie. Luc Van Hauwaert w planach prac związanych z rewaloryzacją zabytku dużo uwagi poświęca również potrzebom turystów, którzy coraz liczniej odwiedzają pałac.
Ja robię teraz apartamenty.
No, a ludzie, którzy chcą tutaj na wakacje przyjść, nie tylko jeden noc, tylko tam tydzień, dwa. I pałac będzie mieć funkcję takie kulturalne, tam sale do wystawy, do koncerty.
Luc Van Howert zakochany jest nie tylko w swoim pałacu, ale także w całej okolicy. Krajobrazy tej części Doliny Bobru mają dla niego nieodparty urok. Twierdzi, że Zamkowa Góra, a wraz z nią także Wleń i najbliższe okolice mają przed sobą bardzo ciekawą i bogatą przyszłość.
Za 10 lat będzie najbogatsza część Polski od całej Europa. Nie tylko Polska, ale cała Europa, bo ludzie teraz chodzą do Toskanii, tu jest wiele ładniejsze jak Toskanii, to jest wiele ładniejsze jak Bawaria, wiele ładniejsze jak Tirol. Jest ogromna przyszłość tutaj na tych terenach. Będzie bardzo bogatny za parę lat.
Prognozy właściciela pałacu związane z przyszłością Wlenia i jego zabytków już dzisiaj znalazły częściowe spełnienie. Od kilkunastu lat okolica zamku znajduje się pod ochroną. Utworzono tu rezerwat przyrody Góra Zamkowa o powierzchni 21 hektarów. Ochronie podlegają leśne zbiorowiska klonowo-lipowe, a także inne unikalne rośliny porastające zbocza wzgórza. Niestety w kwietniu 2006 roku runął 10-metrowy odcinek wysokiego na 7 metrów muru zewnętrznego warowni. Według wstępnych ustaleń katastrofa była efektem wieloletnich zaniedbań ze strony gminy i służb konserwatorskich, zaś bezpośrednią jej przyczyną było osłabienie konstrukcji zamku przez wykopy archeologiczne, a także brak wystarczającego odwodnienia ruin. Na razie nie wiadomo, czy mury będą odbudowywane. Fachowcy twierdzą, że jeżeli w najbliższym czasie nie zostaną podjęte odpowiednie działania, zawalić się może także zamkowa wieża, nadmiernie obciążona betonowym kołnierzem platformy widokowej.